Dzień dobry, w kolejnym materiale Cię witam bardzo serdecznie. Codzienna powtarzalność daje prawdziwe spełnienie. <laughs> Więc jeśli chodzi o spełnienie, to to spełnienie przychodzi, kiedy my robimy coś, co chcemy zrobić. I w momencie, kiedy my robimy coś raz, no to jest to spełnienie, fajnie, super. No ale jak później tego nie robimy, no to to spełnienie znika jakby, już nie ma tego spełnienia, nie? No bo zrobiłeś to, jest spełnienie, później już tego nie robisz, no więc nie ma spełnienia. No dobra, no to wyobraźmy sobie coś takiego. Robisz coś, przychodzi spełnienie, robisz to znowu, spełnienie się utrzymuje, robisz to znowu, przychodzi jakiś może gorszy moment, nie robisz, spełnienie znika. Nie robisz, spełnienie znika. A teraz kolejna sytuacja. Robisz coś, to co chcesz robić, przychodzi spełnienie, robisz, przychodzi spełnienie, robisz, nagle przychodzi gorszy moment, robisz dalej, mimo gorszego momentu, znowu jest gorszy moment, robisz dalej, mimo wszystko, mimo gorszych momentów, przychodzi spełnienie ponownie. Sinusoida. Czyli w momencie, kiedy ty robisz, jest gorszy moment, nie przestajesz robić dalej, to spełnienie przyjdzie znowu. Zgodnie z prawem biegunów, że jeżeli coś jest jakieś, to później musi być znowu inne. To jest coś takiego, że w momencie, kiedy ty działasz, osiągasz jakieś sukcesy, to zwróć uwagę, że jest tak, że czasami jest wiele sukcesów naraz, a czasami wiele porażek naraz. To jest jak właśnie taka sinusoida. Raz jesteś na górze, raz jesteś na dole, po to, aby później znowu być na górze. Ponieważ ten moment, kiedy ty jesteś na dole, to jest okazja do wybicia się. Ponieważ są jakieś negatywne rzeczy, które ty masz okazję dzięki temu, że one są, je naprawić, je zrobić. I dzięki temu, że je robisz, to przychodzi ten lepszy moment. No musi przyjść. No bo masz jakieś negatywne rzeczy, więc masz materiał, narzędzia, materiał do zrobienia tych rzeczy pięknych, nowych, tych pozytywnych, które chcesz. Czyli negatywne rzeczy to jest dla nas materiał. Więc w pewnym sensie negatywne rzeczy są wartościowe bardzo dla nas. Te różne rzeczy negatywne, które się dzieją w naszym życiu. To jest niesamowita wartość, bo to jest materiał do zrobienia tego, co pozytywne, do zrobienia tego, co przez nas pożądane.
Prawo biegunów. Jeżeli raz jest coś jakieś, to później musi być inne niż było wcześniej. Prawo biegunów. To się musi zmieniać, ruch wahadłowy. To jest dokładnie tak jak ruch wahadłowy. Jeżeli jest coś dobrze, to musi się coś zepsuć. Musi się coś zepsuć. Zepsucie się czegoś jest elementem tego, że jest dobrze i to zepsucie się czegoś dzieje się po to, aby znowu zrobiło się dobrze, a znowu robi się dobrze po to, żeby znowu zrobiło się źle. Czemu dzieje się ten zygzak? Czemu dzieje się taka dziwna sytuacja? Czemu nie może być po prostu dobrze? Dlatego, bo gdyby było po prostu dobrze, to wtedy nie mogłoby być jeszcze lepiej. Czyli widzisz, musi być dobrze i gorzej po to, żeby mogło być jeszcze lepiej niż poprzednio. Czyli tylko dzięki temu, że bywa źle, może być coraz lepiej. A gdyby nie było tego źle, to byłoby cały czas dobrze. <laughs> To jest niemożliwe w ogóle, ale no teoretyzujemy. Byłoby cały czas dobrze tak samo, czyli niezmiennie, czyli nijako, czyli jest to sytuacja niemożliwa. Teraz. Codzienne praktykowanie tego, co chcesz robić, przynosi spełnienie ostatecznie. Nie poddajesz się. W momencie, kiedy jest gorszy moment, nie poddajesz się, robisz dalej. Jeżeli przerwiesz, no to źle. Możesz, oczywiście to nie jest nic stracone. Przerywasz, możesz później znowu kontynuować. Jednak nie przerywaj. Rób to, co chcesz robić. Spełnienie będzie większe i masz większą szansę na to, że to spełnienie będzie. Nie przerywaj tego, co robisz. Codzienne robienie rzeczy powoduje zupełnie inną jakość twojego życia, twojego samopoczucia, twojego stosunku do tych rzeczy i do różnych innych rzeczy. Bo często robienie jednej rzeczy bardzo dobrze wpływa na pozostałe sfery twojego życia. Więc warto robić to, co chcesz robić często, codziennie. Warto codziennie robić to, co chcesz konkretnie robić. Codziennie, każdego dnia, ponieważ ty, jeżeli będziesz robił codziennie, to nagle po pewnym czasie ty to robisz codziennie, mija miesiąc i ty się czujesz, wow, robię to codziennie, czuję takie spełnienie związane z tym tematem. Wreszcie osiągnąłem to, co chciałem osiągnąć. Takie coś poczujesz, jeżeli będziesz to robił codziennie. Bardzo ważna lekcja. Bardzo ważna lekcja. W tym momencie zakończę ten materiał. Widzimy się w kolejnym filmie.